Witajcie, moje drogie matsmerficzki, witajcie serdecznie, witajcie, witajcie, witajcie. Kolejny odcinek dla Was, dla w sumie, yy, dla ósmoklasistów, ale mówię niekoniecznie dla ósmoklasistów, ponieważ jeżeli ja tytułuję to ósma klasa, ponieważ to jest mniej więcej tak się pojawia to w, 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 tym, w tym roku, aczkolwiek wcześniej się też pojawiało, bo niektóre podręczniki są tak dziwnie stworzone, yy, że po prostu co roku macie to samo, tylko ewentualnie troszeczkę więcej, a czasami nawet nie więcej, tylko może trudniejsze przykłady, a może nawet nie trudniejsze przykłady, więc to jest naprawdę różnie. Nie oceniam, bo może to w jakiś sposób Was utrwala. Mam nadzieję, że to Was nie nudzi. Swoją drogą ciekawy jestem, jakie jest Wasze zdanie na przykład, jak otwieracie książkę z, z szóstej klasy, pierwszy temat liczby i działania. Bierzecie siódmą klasę, idziecie do siódmej klasy, myślicie, o, już jesteście wyżej, siódma klasa, otwieracie pierwszy temat liczby i działania. No dobra, no ale mówię, dobra, no w siódmej klasie mogło się powtórzyć, no to biorę podręcznik z ósmej klasy. I pierwszy temat to jest jaki? No liczby i działania. No właśnie, więc słuchajcie, to, co teraz mówię, to chyba od piątej klasy się ciągnie, albo nawet i może od czwartej, więc ja za każdym razem mimo wszystko przypominam, żebyście Wy nie musieli otwierać sobie filmików w czwartej klasie, będąc w ósmej klasie, więc też mimo wszystko Wam mówię o tej teorii, ale jeżeli faktycznie Wasz poziom wiedzy na przykład jest jednak niższy, na niższym poziomie, no to odpuśćcie sobie, słuchajcie, ten filmik podobny, yy, słuchajcie, z wcześniejszej klasy, bo na nim, słuchajcie, najlepiej się nauczycie, a później na tych starszych klasach sobie, że, że tak powiem, to bardziej utrwalicie. No muszę powiedzieć, muszę się Wam pochwalić jedną rzeczą. E, słuchajcie, to było nieplanowane, zobaczcie, nowy iPadzik, słuchajcie, w tym sezonie, nowy iPadzik, zobaczcie jaki jest. No oczywiście jest blue color, no a jaki może być inny u Matwujeczka?
Trochę brudny.
Cicho. Nie wyczyściłeś po prostu, no dlatego jest brudny, no. E, jest nawet, tu pewnie go nie widać, ale tam jest napisane Matwujeczek z tyłu, słuchajcie, więc iPadzik jest piękny, słuchajcie, pisze się na nim wspaniale. E, oczywiście nowy penik, no bo niestety wiecie, jak to z tą kompatybilnością, e, do starego nie działa, do nowego nie działa stary, no wiadomo, jakoś Apple musi sobie zarobić, no więc jest też nowy penik, e, pisze się cudnie, słuchajcie, więc aż chce się tworzyć dla Was te filmiki. No więc dość tego gadania, liczby pierwsze i liczby złożone. Ja tutaj zaczynam pisać o liczbach pierwszych złożonych, a Wy w tym momencie subik na kanale. Wy w tym momencie lajkujecie filmik, zostawicie łapkę w górę i dzwoneczka sobie ustawcie, żeby Was nic nie ominęło. A słuchajcie, będzie się działo, będzie dużo fajnych rzeczy, słuchajcie, w tym e, sezonie, w tym roku szkolnym, słuchajcie, dlatego gorąco Was zapraszam. A jeżeli macie jakieś pomysły, chcielibyście, słuchajcie, wnieść coś w ten kanalik, to słuchajcie, piszcie do nas albo na Instagramie, albo e, na TikToku, w sumie też, czemu by nie, no albo oczywiście na YouTubie, e, albo co na Discordzie możecie też pisać, więc dołączcie do Matsmerficzkowego Discorda, bo tak on się, słuchajcie, nazywa. Liczby pierwsze i liczby złożone. No więc tak, liczby pierwsze, słuchajcie, liczby pierwsze to są te, które mają dokładnie dwa dzielniki. Dwa dzielniki, więc do liczb pierwszych zaliczamy, słuchajcie, dwójkę, trójkę, no można by było pomyśleć, że jedynkę, tak? Liczby, ja napiszę liczby pierwsze, ale jedynka, zobaczcie, Jedynka. Nie ma, słuchajcie, no patrzcie, no i znowu mi się tu pojawia yy, pomoc. Yy, ja nie chcę, o, to jest kolejny, yy, słuchajcie, to są plusy i minusy nowego GoodNotesa. Yy, zawsze pytacie mnie, w jakim programie pracuję. Słuchajcie, ja yy, tutaj piszę to w GoodNotesach. To jest już ta nowa wersja szósteczka, wcześniej robiłem to w piąteczce, bo mi całkiem to bardzo pasowało. W szósteczka ma swoje tam jakieś plusy, yy, ma bardziej rozwinięte to A I, no ale jak ja piszę równa się, na przykład pięć plus pięć równa się, no to on pokazuje, że to jest dziesięć. Nie wiem, czy ja tego chcę, no bo ja wolałbym to sam Wam powiedzieć, <laughs> ale to jest, słuchajcie, taki plus. No poprawia mi też błędy tutaj, jakbym coś źle napisał, no ale no, no właśnie, ale to, że on mnie nie rozczyta, no to już nie moja wina, prawda? No więc muszę to niektóre rzeczy wyłączać. No ale linijkę mam, zobaczcie, nawet widzicie, nie, nie widzicie tej linijki, no nieważne, ja, ja ją widzę najważniejsze. Liczby pierwsze to te, które mają dwa dzielniki, czyli dwa, trzy, cztery, nie, bo zaraz się zalogopuję, zagalopuję, bo czwórka jest liczbą parzystą. Tak naprawdę, słuchajcie, dwójka jest jedyną liczbą parzystą, która jest liczbą e, pierwszą, bo każda później będzie dzieliła się przez dwa, więc już będzie liczbą złożoną. Więc później lecimy tak naprawdę po nieparzystych, czyli pięć, siedem, no dziewięć nie, bo dziewięć dzieli się przez trzy, no ale jedenaście, tak, no i tu jakiś tutaj mi się wyrwał, e, jedenaście, tak, trzynaście, tak, no piętnaście nie, bo to trzy razy pięć, siedemnaście, tak, dziewiętnaście, tak, dwadzieścia jeden nie, bo to trzy razy siedem, ale dwadzieścia trzy, tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te nasze liczby e, pierwsze. Jedynka nie, jeszcze raz to przypomnę i specjalnie to zapisałem po to, żeby to skreślić, żebyście pamiętali. Jeżeli chodzi o liczby złożone, e, to słuchajcie, liczby złożone to są te, które mają więcej niż, e, niż dwa dzielniki. Pamiętajcie, zero, jeden nie jest ani liczbą pierwszą, ani, słuchajcie, liczbą e, złożoną. No więc słuchajcie, do dzieła, bo po co nam te liczby pierwsze? Otóż e, mamy jakąś liczbę i mamy właśnie rozłożyć to na czynniki pierwsze. No i teraz pytanie, dlaczego na czynniki? Dlatego, że e, czynniki to są składowe iloczynu, czyli mnożenia, prawda? Natomiast pierwsze, dlatego, że mamy właśnie to rozłożyć na liczby pierwsze. No i właśnie, słuchajcie, sobie to rozłóżmy. Czyli mamy tak, mamy czterdzieści osiem, dzielimy sobie na dwa, to będzie dwadzieścia cztery, na dwa to będzie dwanaście, na dwa to będzie sześć, na dwa to będzie trzy i na trzy to będzie jeden. Więc zobaczcie, czterdzieści osiem, ile tam jest, słuchajcie, tych dwójek? Raz, dwa, trzy, cztery dwójki, czyli mogę napisać, że to jest dwa do potęgi czwartej razy trzy. Jak mam liczbę sto dziewięćdziesiąt dwa, rozbijam sobie sto dziewięćdziesiąt dwa, no dzielę ją również, słuchajcie, na dwa i będę miał dziewięćdziesiąt bodajże sześć, prawda? Bo dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt sześć to jest sto dziewięćdziesiąt dwa. To mogę podzielić na dwa i mam czterdzieści osiem, no a słuchajcie, dalej już mam czterdzieści osiem rozłożone, no ale dobra. Na dwa to dwadzieścia cztery, na dwa to dwanaście, na dwa to sześć, na dwa to trzy i na trzy to jeden. I teraz dwójek mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dwa do potęgi szóstej i razy jeszcze trzy. Liczba pięćset siedem, pięćset siedem, liczba pięćset siedem, zobaczcie, e, pięćset siedem, no przez dwa się nie dzieli, ale zobaczcie, pięć plus zero plus siedem to jest dwanaście, więc na pewno dzieli się przez trzy. I teraz pytanie, ile to jest pięćset siedem przez trzy? No super, po prostu muszę sobie to, słuchajcie, podzielić. pięćset siedem podzielić przez trzy. No więc tak, w piątce mieści się jedna trójka, jeden razy trzy to jest trzy. E, odejmujemy i mamy dwójeczkę, spisuję z góry dwadzieścia, w trójce, dwu, trójek w dwudziestce mieści się sześć, bo sześć razy trzy to osiemnaście. Odejmujemy i mamy dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem na trzy to jest dziewięć, dziewięć razy trzy to jest dwadzieścia siedem i mamy liczbę, zobaczcie, sto sześćdziesiąt dziewięć, a sto sześćdziesiąt dziewięć dobrze wiemy, że to jest trzynaście razy trzynaście, więc mogę podzielić na trzynaście, na trzynaście i mamy, słuchajcie, rozłożoną tą liczbę, czyli możemy napisać, że to jest trzy razy trzynaście do potęgi drugiej. Dobra, no to ja jeszcze rozłożę Wam sześćset siedemdziesiąt sześć, a tysiąc dwadzieścia cztery będzie dla Was do rozłożenia. sześćset siedemdziesiąt sześć dzieli się na pewno na dwa, no bo jest na końcu cyfra parzysta. No więc dzielimy sobie sześćset siedemdziesiąt sześć na dwa. sześćset siedemdziesiąt sześć dzielimy na dwa. No dzielmy. sześćset siedemdziesiąt sześć na dwa. Gdzie ja mam to zapisać? Dzielimy na dwa. W szóstce mieszczą się trzy dwójki. trzy razy dwa to jest sześć. Odejmujemy. No nic tutaj nie mam. Siódemeczka z góry. W siódemce trójek, szóst, dwójek jest trzy. trzy razy dwa to sześć. Mam szesnaście. I tu jest osiem dwójek. osiem razy dwa to jest szesnaście. Odejmujemy. Tu mi się pięknie redukuje i zostaje mi trzysta trzydzieści osiem. I to mogę podzielić również na dwa, <clears throat> bo na końcu jest, słuchajcie, ósemka. trzysta na dwa to jest, słuchajcie, ja nie będę tego liczył. trzysta na dwa to jest sto pięćdziesiąt i trzydzieści osiem na dwa to jest dziewiętnaście, więc będę miał sto sześćdziesiąt dziewięć. Mam dziwne wrażenie, że mm, mam dziwne wrażenie, że to również mogę podzielić na trzynaście, na trzynaście i na trzynaście i jeden. Czyli mogę napisać, że to jest dwa do kwadratu razy trzynaście do kwadratu. Jeżeli chcecie sprawdzić, czy Wam dobrze wyszło, to na przykład tak, dwa do kwadratu to jest cztery, trzynaście do kwadratu to jest sto sześćdziesiąt dziewięć i teraz zróbcie sobie, ile to jest cztery razy sto sześćdziesiąt dziewięć. Powiedziałem, no to zrobię cztery razy sto sześćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, dziewięć razy cztery to trzydzieści sześć, trójeczka. cztery razy sześć to dwadzieścia cztery i trzy to dwadzieścia siedem, dwójeczka. cztery razy jeden to cztery i dwa to jest sześć, czyli mamy faktycznie sześćset siedemdziesiąt sześć, a dla Was do zrobienia, słuchajcie, jest rozłożyć na czynniki pierwsze liczbę tysiąc dwadzieścia cztery. Będzie monotonnie, tyle Wam powiem. Kolejne. Mamy zadanko, zobaczcie troszeczkę w drugą stronę. Mamy tutaj zapisać pięć kolejnych wielokrotności następujących liczb. Czyli teraz nie chodzi o to, żebyśmy wypisali, e, słuchajcie, liczby pierwsze, czynniki pierwsze, tylko żebyśmy to zrobili w wielokrotności, czyli nie patrzymy na co się dzieli, tylko zwielokrotniam, więc pięć kolejnych, słuchajcie, ale tutaj uwaga, żebyście się nie pomylili, bo pierwszą będzie zero razy cztery, prawda? Czyli pierwsza to będzie zero razy cztery, czyli to jest zero. Później mamy cztery, później mam dwa razy cztery, czyli osiem, później będę miał trzy razy cztery, czyli dwanaście i cztery razy cztery, to co, co cztery lecimy, prawda? Zobaczcie, mam już pięć, mam już pięć. Teraz mamy siedem, czyli mam zero, później mam siedem, później mamy czternaście, później mamy dwadzieścia jeden i dwadzieścia osiem. Tutaj będziemy mieli zero, jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i czterdzieści cztery. No a tutaj mamy, słuchajcie, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, no i co? I teraz pod górkę, co? trzydzieści osiem plus dziewiętnaście. Dodajmy sobie, żeby nie było. dziewięć plus osiem to jest siedem, jeden dalej. jeden, trzy, cztery i jeden to jest pięć, czyli pięćdziesiąt siedem. No zero nie napisałem, zobaczcie. No i brakuje mi jeszcze jednej, no to dodajmy sobie do pięćdziesięciu siedmiu kolejne dziewiętnaście. I co tu ja mam? dziewięć plus siedem to jest sześć i jeden dalej. jeden, pięć i jeden to jest siedem, czyli mamy siedemdziesiąt sześć. A jeżeli chodzi o liczbę, słuchajcie, dwadzieścia pięć, to kolejne wielokrotności, słuchajcie, czekają na Was. Także wypiszcie w komentarzach po pierwsze, jak możemy rozłożyć liczbę tysiąc dwadzieścia cztery, a po drugie, jakie są wielokrotności liczby dwadzieścia pięć. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, ustawcie subika na kanale i dzwoneczek, żeby Was nic nie ominęło, a ja zapraszam Was na kolejne ciekawe odcinki.